Czy ty schlebiasz sobie? Czy to jest dobre i potrzebne, a może szkodliwe? Prowokacyjnie na początek powiedziałbym, że w pewnym sensie jest dobre i potrzebne. Takie zdrowe poczucie własnej wartości, tak dobrze rozumiany honor to jest coś, co motywuje mnie do postępowania w zgodzie z własnym sumieniem, bez gwałcenia tego sumienia, do postępowania takiego, żeby później spokojnie spojrzeć w lustro na siebie i szanować siebie, nie gardzić sobą. Nawet kiedy to się nie opłaca. Przykład praktyczny, no to kiedy wybaczam komuś, kto wcale na to wybaczenie nie czeka, wcale nie wie, że źle postąpił, albo podejrzewa, ale ma to głęboko gdzieś. Albo przepraszam kogoś, kto nic sobie z tych przeprosin nie robi. Dalej jest zły, dalej wyrzuca, dalej oczekuje sowitego jakiegoś zadośćuczynienia i zdaje się, jakby te przeprosiny nic absolutnie nie zmieniły. Ale wciąż warto zachować się dobrze, bo sam przed sobą mam poczucie, że zrobiłem właściwą rzecz. No ale jest też zła strona. Honor, tak źle rozumiany, może być świetną pożywką dla obrażania się na śmierć, do wywyższania się, do wszelkich przejawów braku pokory po prostu. Zdrowy honor nie jest brakiem pokory. I teraz ciekawą rzecz czytamy w Księdze Psalmów, że niegodziwiec schlebia sobie, aż jego nieprawość okaże się obrzydliwa. Może się okazać, że we swoich własnych oczach postępuje dobrze, nienagannie. To wszyscy dookoła mogą mieć sobie coś do zarzucenia, ale nie ja. Ja mam zawsze coś na swoje usprawiedliwienie. I brnę w tym kierunku tak długo, aż to moje wybielanie się wieczne jest obrzydliwe dla wszystkich naokoło. Do takiego stanu mogę się doprowadzić i co gorsza, w psalmie następnym jest powiedziane, żeby nie przejmować się takim niegodziwcem, ponieważ za chwilę spojrzysz na jego miejsce i już go nie będzie, a jego miejsce, jego działkę zajmie człowiek pokorny. Więc nie denerwujmy się na takich ludzi obrzydliwych, ale też przede wszystkim bądźmy czujni w swoich sercach. Czy przypadkiem nie idziemy w tę stronę? Może jeszcze nie stałaś się obrzydliwa, ale próbujesz na okrągło wybielać się, usprawiedliwiać, schlebiać sobie w złym sensie. Biblia jest świetnym papierkiem lakmusowym i próbnikiem naszej drogi.